Przed nami sześćset trzydziesty piąty odcinek tureckiego serialu Dziedzictwo. Co się wydarzy? Ferit szuka sposobu, by zbliżyć się do Ice. Na komendę trafia Wahid, a także człowiek Idrisa. Nana pojmuje, że Yaman nie jest jej obojętny. Dziedzictwo, odcinek sześćset trzydziesty piąty w piątek, osiemnastego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku, o godzina szesnasta pięć w T V P jeden streszczenie sześćset trzydziestego piątego odcinka serialu Dziedzictwo. Ferit szuka sposobu, żeby zbliżyć się do Ice, ona jednak pozostaje nieugięta. Na komendę trafia Wahid, mężczyzna podejrzany o handel ludzkimi organami. Feritowi udaje się go zmusić do złożenia zeznań, ale mężczyzna wychodzi dzięki swojemu prawnikowi. Pomiędzy nim a Feritem dochodzi do sprzeczki. Wahid daje Feritowi do zrozumienia, że może skrzywdzić Dogę. Korej oferuje Wahitowi współpracę przeciwko Feritowi. Idris dostaje szału na myśl, że Nana wciąż żyje. Tymczasem Nana czuje się coraz lepiej, a Yaman czuwa przy niej w szpitalu. Nana uświadamia sobie, że Yaman po raz czwarty uratował jej życie. Podświadomie czuje z nim coraz większą więź. Feritowi udaje się aresztować człowieka wynajętego przez Idrisa, jednak zastraszony przez Kulasa R F nie wyjawia nic ani Feritowi, ani Yamanowi. Zobacz, co się wydarzy w odcinku, zdjęcia publikujemy w galerii.